Nie mogę wszystkich tutaj uhonorować, ale są osoby, które wykazały się też jak gdyby większym wpływem na to. Dlatego takie osoby chciałbym jak najbardziej wyróżnić. W tym roku przygotowałem kilka kategorii, niektóre są podobne, niektóre nowe. Taką nową kategorią jest odkrycie roku. I takim odkryciem roku jest nasz nowy zawodnik, który do nas trafił, aczkolwiek już go trenowałem, jak był taki mały jak wy. I wrócił do nas z dużymi sukcesami Patryk Jarosz. Kolejną statuetką najlepszy obrońca. Obronę mamy bardzo dobrą, wszyscy obrońcy są najlepsi, ale w porównaniu do tamtego sezonu duże postępy, dużą wolą walki, dużo umiejętności potwierdził dzisiaj Michał Rutkowski. Kolejną kategorią jest pomocnik. Dla zawodnika, który trenował u nas, niestety jego losy się trochę inaczej potoczyły, ale wrócił po wielkich wojażach i naprawdę był bardzo wielkim wzmocnieniem dla nas. I pomógł nam na pewno w tym awansie. Kamil Spychalski. Nie byłoby sukcesów drużyny bez mocnego wsparcia, mocnego krzyku i trzymania drużyny w ryzach, czyli to jest kapitan drużyny Dawid. I w sumie wisienka na torcie, najlepszy zawodnik, który charakteryzuje się najlepszą ilością bramek, asyst. Gdy drużynie nie idzie, potrafi podnieść drużynę właśnie takimi różnymi reakcjami. To jest Konrad Stewicz.
Tak nas chwalił tutaj, a zapomniał też o sobie, że często musiał z nami pracować, to było ciężko, sam muszę przyznać, że nie zawsze miałeś takich zawodników, jakbyś chciał, którymi zawsze mogło być to, co chciałeś.
Grzeczności nie zaprzeczę.
Ale naprawdę wykonałeś kawał dobrej roboty, wprowadzając nas do tej ligi wyżej. Dlatego dla Ciebie wielkie dzięki.
Brawa dla chłopaków, jeszcze raz dziękuję bardzo.